Szanowni Państwo, dzisiaj jest 15 marca 2025 roku. Wczoraj wieczorem z paczkomatu odebrałem tę oto paczkę. Co w niej jest? No już pewnie Państwo wiecie, przed chwilą widzieliście miniaturkę. Wewnątrz jest książka, zaraz odpakuję tę książkę, opowiem Państwu, co to za książka. Od razu powiem, że nie jest to taka standardowa reklama. No, kanał po prostu nie ma sponsorów, nie miał sponsorów, jest kilka osób wspierających, a wszystkie moje wyprawy i sprzęt, którym nagrywam dla Państwa odcinki, no, kupione zostały jakby z dochodów mojego sklepu meteorytowego meteoryciarz.pl. Ta książka, która jest wewnątrz, no, nie została, że tak powiem, podpłacona. To jest bardzo fajna książka mojego kolegi poszukiwacza meteorytów Konrada Łęckiego. Dobrze, otworzę pudełko i zaraz porozmawiamy, co to za książka. Zapach świeżej książki, to jest to. Odpakowałem książkę, autor Konrad Łęcki, tytuł W poszukiwaniu kosmicznych okruchów. Książka wygląda świetnie. To jest wersja kolekcjonerska. Są dwie wersje drukowane tej książki. Kolekcjonerska, czyli ta, oraz standardowa. Wersja kolekcjonerska jest w twardej oprawie. Ma 440 stron, w tym no, bardzo, bardzo wiele kolorowych ilustracji na końcu. Już otwieram. Tak, mamy tutaj kolorowe ilustracje, zdjęcia na końcu. Ta książka kosztuje 89 zł 90 groszy. Można ją nabyć na stronie kosmiczneokruchy.pl. Teraz na pasku wyświetla się ten adres. Także w opisie pod filmem możecie Państwo później wejść, tak, i przejść do tej strony, gdzie można nabyć tę wersję kolekcjonerską. I co w tej wersji kolekcjonerskiej? No oczywiście poza 360 stronami tekstu, a łącznie 440 stronami razem ze zdjęciami 22 rozdziałami, znajdziemy także autograf autora. Tak, każda książka kolekcjonerska ma autograf autora. Poza tym Każda z tych książek posiada, jest tutaj włożony taki wysuszony liść z obszaru spadku meteorytu Pułtusk. Ta książka w dużej mierze opowiada o poszukiwaniach meteorytów w obszarze spadku meteorytu Pułtusk. No, ja otrzymałem tę książkę także z osobistą dedykacją dla mnie, więc jest dla mnie ona szczególna. To jest wersja kolekcjonerska, wersja standardowa jest w miękkiej oprawie i nie zawiera ilustracji na końcu, ma tylko 360 czy aż 360 stron. Jest tańsza prawie o połowę, 49 zł 90 groszy. Można ją kupić na stronie właśnie kosmiczneokruchy.pl albo na stronie empik.com. Tak, tę standardową wersję książki można nabyć w Empiku. Te ceny, które przed chwilą Państwu podałem, są na dzień 15 marca 2025 roku, czyli na dzisiaj. Ktoś może oglądać ten film za 3 lata, za 10, ceny mogą być inne. To jest na rok 2025, na moment ukazania się tej książki. Poza wersjami drukowanymi mamy także e-booki w kilku wersjach, tak, Mubi, EPUB czy PDF, czyli na Kindle, do czytania na telefonie i tak dalej. No ale dzisiaj książka drukowana, śliczna, świeża. No dobrze, książka jest świetna. Autor Konrad Łęcki. Kto to jest Konrad Łęcki? Konrad Łęcki jest poszukiwaczem meteorytów. Zresztą wspólnie poszukiwaliśmy meteorytów kilkukrotnie. Kilka lat temu Konrad zainteresował się meteorytami, złapał bakcyla, zaczął jeździć na poszukiwania meteorytów w kilka miejsc w Polsce. No i meteoryty w tych miejscach odnalazł. Ile, jakich, wiem i nie powiem, dlatego że to jest w tej książce i zachęcam Państwa właśnie do kupienia tej książki. Książka jest przygodowa, tak? Nie jest to książka naukowa, nie ma tu żadnych wzorów, trudnych wykresów. Jest to książka przygodowa o poszukiwaniach meteorytów. Meteoryty szuka się dość ciężko, więc nie chcę tutaj negatywnie zabrzmieć, tak, ale książka opowiada o zmaganiach, tak, o poszukiwaniach, o zmaganiach właśnie w poszukiwaniach meteorytów. To nie jest tak, że jedziemy na miejsce spadku czy znalezienia meteorytów, tak, i te meteoryty tam leżą w ten sposób, że bierzemy koszyk i 20 sobie nawkładamy do koszyka jak grzyby. Poszukiwania meteorytów są po prostu żmudne, tak? Jeździ się wielokrotnie na miejsce spadku czy znalezienia meteorytów i można nic nie znaleźć przez wiele lat na przykład. No to jest mój okaz meteorytu Pułtusk, który znalazłem dopiero za 20. wyjazdem na obszar spadku meteorytów Pułtusk. No u Konrada było tak samo, to znaczy nie pamiętam za którym razem, ale też nie za pierwszym razem. Musiał wiele, wiele razy Pojechać na miejsce spadku, zanim znalazł swój pierwszy meteoryt. Ta książka jest o tym, no, po prostu jak rozpoznać meteoryt, jakie są wątpliwości po znalezieniu dziwnego kamienia. Ta książka jest bardzo fajna, ja ją czytałem, no nie chcę powiedzieć, że dawno temu, ale jakiś czas temu. Ja jestem konsultantem merytorycznym tej książki, więc ja ją już czytałem. Książka jest po korekcie, jest trochę pozmieniana, z chęcią przeczytam ją jeszcze raz. No dzisiaj jestem na działce, działka niestety zaniedbana. 18 lutego 2025 roku mieliśmy nowy spadek meteorytów w Polsce i przez ostatni miesiąc po prostu byłem non-stop zajęty tym spadkiem. Byłem na miejscu spadku ośmiokrotnie. Tak, znalazłem jeden meteoryt z nowego spadku wspólnie z Rafałem Mąką. No, działka przez to totalnie zaniedbana. Teraz poprzycinam tutaj trochę te drzewka. Tak, jest połowa marca, już powinny być przycięte, a później rozłożę sobie hamak i poczytam tę książkę, do czego Państwa także gorąco zachęcam. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków na kanale YouTube w Gabinecie Astronoma.